Poszło. Hop! Staj, szybciutko.
Dla mnie zapasy to przede wszystkim styl życia, dotrzymanie diety i udoskonalanie swojego ciała jest dla mnie rutyną i samą przyjemnością. Cześć, mam na imię Maciej, mam szesnaście lat, a moją pasją są zapasy.
Pięć,
Kiedy miałem sześć lat, moi rodzice zapytali się mnie, czy chciałbym trenować zapasy. No ja pomyślałem, że w sumie fajnie rozpocząć przygodę ze sportami walki, a zapasy wydały mi się bardzo interesujące.
trzy.
Pierwsze kroki na macie stawiałem na zajęciach ogólnorozwojowych. Wtedy uczą, uczyłem się pewnych początkowych chwytów, jakichś skoków.
Uwaga, druga osoba. Drugi kierunek jest skok na barana.
Przygoda z zapasami trwa od tamtej pory do dzisiaj i póki co nie zamierzam jej kończyć.
Skakuj. Hop, hop. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra.
Treningi odbywają się trzy razy w tygodniu i trwają mniej więcej dwie godziny. Zaczynamy rozgrzewką, która zazwyczaj trwa około godziny.
Taka z biegiem. Dawaj, Aleks,
Później przechodzimy do techniki, przerabiam ją w parterze i w stójce, a na końcu robimy jakieś sparingi. Po sparingach często dorabiamy siłę, czyli to są jakieś podciągnięcia, dipy, pompki, brzuszki, przysiady. Natomiast w weekendy zazwyczaj jeździmy na różne zawody albo robimy pokazy.
Hop, dobra, wychwyty z czoła. Jedziemy.
Od początku trenuję w klubie U K S Talent Białołęka, a moim trenerem jest Radosław Radke i to on zaraził mnie tą pasją.
No dobra, hop, to dawaj. Nazywam się Radke Radosław, jestem trenerem w Uczniowskim Klubie Sportowym Talent Białołęka Warszawa. Jednym z moich podopiecznych jest Maciej Bieleń, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, zawodnik, którego cechuje pracowitość, sumienność, systematyczność. Wszystkie te cechy pozwalają osiągnąć bardzo wysokie wyniki sportowe. Warte podkreślenia jest fakt, że w sposób umiejętny łączy również sport na najwyższym poziomie z nauką w szkole. Jeżeli utrzyma taki poziom sportowy, takie zaangażowanie oraz będzie umiejętnie łączył z życiem osobistym, nauką, edukacją, może osiągać również wyniki sportowe w późniejszych kategoriach wiekowych, w seniorach również. Czego mu serdecznie życzę.
Do moich największych sukcesów w zapasach mogę zaliczyć medale z ogólnopolskich turniejów. Są to brązowy i srebrny medal Mistrzostw Polski Młodzików, brązowy medal Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, natomiast największym sukcesem póki co jest złoty medal Pucharu Polski Kadetów.
No dawaj, zaczynaj barkiem, barkiem na pół. I teraz idź z Niemcy, dobra, teraz tak. Przejdź tu do boku, do boku, do boku, do boku, do boku i kręcony. O tak. Głowę lecisz.
Dopóki ten sport będzie sprawiał mi przyjemność i gdzieś tam będą pojawiać się te sukcesy i medale, to nie zamierzam kończyć przygody z tym sportem. Natomiast czy będę, czy wiążę z tym sportem jakąś przyszłość? Ciężko powiedzieć, ponieważ jak to w sporcie bywa różnie, mogą się przydarzyć jakieś kontuzje, dlatego trenuję, ale też nie zaniedbuję nauki.
Góra nie po karku, górę przejść po kręgach prosty.
Zapasy dały mi bardzo wiele. Kolegów, z którymi często spędzam czas i zawsze mam tema- tematy do rozmów,
Technika własna siedem minut.
a także wyjazdy, czy to na zawody, na obozy letnie, zimowe, które zazwyczaj trwają dwa tygodnie. Nie tylko ćwiczymy tam, ale też korzystamy z plaż, gór. Przede wszystkim zapasy dały mi tę pewność siebie i za to dziękuję trenerowi, że z każdym dniem mogę starać się być coraz lepszym człowiekiem, jak i zawodnikiem. Sytuacja, którą miło wspominam, która przytrafiła mi się na zawodach zapaśniczych, jest taka, że z reguły zawodnicy chcą zgubić wagę i walczyć na niższych kategoriach, natomiast ja ważyłem tak mało, że nawet do tej najniższej kategorii wagowej w ogóle się nie łapałem. Dlatego musiałem przytyć w dwa dni dwa kilo i jako że były to dla mnie ważne zawody, to udało mi się i wywalczyłem na nich brązowy medal. Były to moje pierwsze zawody ogólnopolskie, odbyły się one w dwa tysiące osiemnastym roku.
No dojdź do łapy. Tak jak ci było obciąż, podejdź biodrem, on tu zepnij łapę. No teraz łap pas. No, tylko blisko, bliziutko. O tak akurat, no też dobrze.
Zachęcam Was bardzo do uprawiania zapasów, ponieważ mi to dało ogromną pewność siebie. A jeżeli choć trochę wgłębicie się w ten sport, to zrozumiecie jego uniwersalność i że żadna dyscyplina po nim nie jest wcale trudna.
Panowie i panie, dziękuję za poniedziałkowy trening po zawodach. To i tak super był wykonany. Widzimy się w środę na zajęciach. Dziękuję bardzo.